Co mówisz, że już jest, tak?
No powiem ci, siedziałem przy tym sześć godzin, przy samym refrenie, ale powiem ci, że jest sztos, Marek. Naprawdę jest sztos, no posłuchaj tego. Zobacz, co tu się dzieje. Uwaga.
Kiedy odejdziemy? Chodzę jak maszyna, chcę to iść ta druga w głowie, tylko co weekend fix. Te szare bloki nauczyły młode piersi, ale nie te. Trzymam ci przy stronie broń.
Już nagrywasz?
No, nagrywam, co ty robisz?
Witam Państwa bardzo serdecznie. Pod ostatnim odcinkiem wbiliście aż milion siedemset tysięcy wyświetleń.
O tu.
Chyba jest pokazane, że jest milion siedemset tysięcy wyświetleń.
Tak.
Jest pokazane.
Jest.
W każdym razie, szybkimi krokami zbliżamy się do dwóch milionów subskrypcji, więc jeżeli jeszcze ty nie subskrybujesz kanału, tutaj znajduje się czerwony przycisk. Taki sam czerwony przycisk musicie kliknąć tam na dole, bo pobijemy rekord Polski, najszybciej wbite dwa miliony subskrypcji. Po prostu, najszybciej wbite dwa miliony subskrypcji. W każdym razie, co będziemy robić w dzisiejszym odcinku?
No, będziemy nagrywać rapy.
Rapy. Tak jak prosiliście, nagramy rapy Marka. Marek zaraz przyjdzie, bo umówiłem się z nim tutaj. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. W ostatnim odcinku no nie pokazał klasy, no ale tym razem spróbujemy.
Jak nie pokazał klasy? Ładnie zaśpiewał.
Ty tak serio?
Nie, no tak żartuję, no ale fajnie będzie na filmie. <laughs>
No dobra, czekamy w każdym razie na Marka i robimy hit w ile? dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści minut.
No chwilę, no co, piszemy tekst i nagrywamy, no jest.
W dziesięć minut postaramy zrobić się hit, a przynajmniej jego część. Dobra, no to cóż, czekamy na Marka i zaczynamy odcinek.
To już się kameruje.
Pęk, pęk! O Jezu, powiem ci, kanapka pierwsza klasa.
Ty nie, nie przyzwyczaj się, bo to moja miejscowa jest.
Idealna. Co?
Nie przyzwyczaj się, bo to moja miejscowa jest.
Jak twoja?
No ja tam śpię.
To już moja.
Nie. Dobra, nieważne, gdzie jest ten Marek, bo mieliśmy nagrywać, tak?
No właśnie, ja też nie wiem. To weź go może zawołaj.
No. Marek! Marek!
Ty tam wołać nie umiesz, patrz. Marek!
Jak chcę z niego zrobić rapera, jak on słuchu nie ma nawet, nie słyszy.
Marek!
O, patrz, przybieg. Co się tak krztusisz?
Bo jadłem.
Marek! <coughs> Chodź, chodź, chodź. Nie, no chodź, Marek, no zapraszam do studia, no.
Czekaj, bo...
Jezus Maria.
Słuchaj, nie będę obijać bawełnę.
Dobra, ja mam przygotowany tekst. Yy...
Dobra, spokojnie, spokojnie, nie będę obijać bawełnę. Ja z Kubą chcemy zarobić na tobie grube siano, masz fame, stajesz przed mikrofon, nawijasz, my to robimy z tego hit i puszczamy weter.
Jak grube się, no wszystko dla mnie. Co to, co moje, moje.
Nie, no ty dostaniesz pięć procent.
Nie, no dobra, niech dostanie pięćdziesiąt procent, po dwadzieścia pięć nam starczy. Dobra.
No dobra, no.
Jakie dwadzieścia pięć, ale...
I tak na umowie inaczej zapiszemy.
No dobra, ja nie nagrywam tego, najpierw ustalmy sobie warunki, no panowie, no tak nie może być.
No.
dwadzieścia pięć procent dla nas, resztę.
Nie, no co tak mało, no przecież...
siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt pięć procent dla mnie, osiemdziesiąt procent. No słuchajcie, jaką wy tutaj robotę robicie?
No chyba...
Ty mi będziesz teksty pisał, ty też mi będziesz teksty pisał, tak?
sześćdziesiąt procent dla ciebie i dla nas po dwadzieścia procent.
No nie, no to ja, ja stąd wychodzę w takim razie.
No nie, no dobra, no to siedemdziesiąt.
Dobra, dobra, czekaj, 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 czekaj. Jak tak chcesz się bawić, to to się pobawmy. Po dwadzieścia procent dla, dla nas albo nie nagrywamy. Ja już wiem, że chcesz być gwiazdą.
piętnaście, piętnaście. Ja już jestem gwiazdą.
No ale większą chcesz być.
Ja już jestem większą gwiazdą.
No dobra, jak się z nim dogadujemy, no?
No dobra, to, to możemy tak sobie siedzieć, czekać. piętnaście.
Po piętnaście?
No dobra, niech będzie po piętnaście i tak to będą grube bańki.
No dobra.
Super, to ja w takim razie Ja mam tekst, beat, e, taki...
No to już ci zapodam jakiś beat, tak?
Dobra, daj mi kamerkę.
Weź kamerzysta.
Nie, czekaj, bo ja muszę ci powiedzieć, jaki beat. E, to będzie taki beat e, <laughs> hip, hip-hop, old school. Old school, old school, no.
Old school?
No, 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 no.
Dobra, dobra, dobra. No to leć, no dawaj.
Old school beat?
I w ogóle się nauczyłem, frajerze, że to się nagrywa na słuchawkach.
Ty, co powiedziałeś do mnie?
Że jesteś frajerem, bo mi nie...
Co powiedziałeś? Bo zaraz nic nie nagrasz.
Dobra, nie, nie, nie przedłużajmy.
No i...
To się nagrywa na słuchawkach. Widziałem, jak wy tutaj nagrywacie i oglądałem zdjęcia, jak ludzie nagrywają w studio i wkręciliście mi, że to nagrywa się bez słuchawek, a to jest nieprawda.
<laughs> Nic, nic, Marku.
Co?
No nic, no dobra, no.
Także teraz masz mi na słuchawkach puścić. Daj mi chwilę, ja sobie tekst znajdę i ty przy okazji znajdź beat. Old school, tak?
No ja mam już beat oldschoolowy, tak? Mam tu bazę swoich beatów i już ci puszczę jakiś, no masz.
Czekaj, tekst sobie znajdę.
Już masz ten tekst?
No, chwilkę.
Eee, przychodzi nieprzygotowany.
Marek, to miał być freestyle, nie? To najpierw musimy sprawdzić twoje predyspozycje do rap rapowania, nie?
A nie, ja... No dobra, no to sobie z tekstem nawinę, no zobaczę, że to się uda.
No dobra, no zobacz. Coś gotowy?
Tylko jakbym się wywalił na samym początku z bitu, to weź jeszcze raz tam, a nie, będziecie się śmiać ze mnie znowu.
No dobra.
Bo skoro już mamy robić grube pieniądze, grube biznesy,
No dobra, no.
No dobra, Marek, dawaj, lecisz, a nie przedłużamy niepotrzebnie.
to co, puścimy coś do internetu i ja się wywalę z
Dobra, ja...
Dobra, weź puszczaj beat.
bitu?
Dobra, ja już włączam mikrofon, Marek.
Bo wczoraj, bo ostatnio puściliście mi piosenki religijne, no to przecież co myślisz, że ja głupi jestem?
To nie...
Ja się nie zorientuję? Spoko. Ja wiem, że wy macie swój jakiś tam humor, tak? Ja jestem w stanie to zrozumieć, że sobie film nagrywaliście, teraz też nagrywacie, ale no serio chłopaki, już no poważnie, nie?
No dobra, no to
Bo
No na poważnie,
lecimy.
ja nie, ja nie mam po prostu czasu na robienie sobie żartów z tego.
no leci... No lecimy teraz na poważnie, no. Dobra, gotowy, Marek?
A dałbyś radę jeszcze mi to trochę obniżyć? Bo słuchaj, no ja jestem niższy.
No na dobrej wysokości masz to.
Dobra, masz troszkę niżej, no.
Weź obniż trochę, no bez jaj.
No stań, stań tutaj, no.
Profeska musi być.
O, no teraz jest idealnie, no.
Co, dobrze? Już, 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 już. Mam tutaj tekst przygotowany.
Idealnie.
Dobrze. To co, jesteśmy gotowi?
Jestem, jestem gotowy.
Dobrze, to beat masz na słuchawkach, tak jak chciałeś.
Ej! Weź mi jeszcze pożycz ten łańcuch na te dwie minuty.
Łańcuch?
No, żebym się lepiej czuł. Bo skoro ma być raperem, no to przecież każdy raper nosi łańcuch.
Czekaj, nie wiem, czy przez...
Był taki stereotyp kiedyś, że każdy raper... Właśnie.
A ty z Gucci uważaj na to, nie?
Gucci, nie Gucci, ważne, że łańcuch. Pasuje?
No nie wiem, nie pasuje do ciebie.
A ty się lepiej w tym czujesz, jak nagrywasz, czy co?
No dobra, jesteśmy gotowi, tak?
Gucci i krzyż, no.
Jesteśmy gotowi?
Jestem gotowy. Dawaj na słuchawki.
No leć z tym tematem.
Dawaj na słuchawki mi beat.
Dawaj, dawaj.
Litwo. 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 Litwo, ojczyzno moja. Ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić?
Nie.
Ten tylko się dowie, co ci stracił.
Dobra, ale ej. Bo pieniędzy na tym nie zarobimy, nie? To nie jest śmieszne.
Dziś piękność całej twojej ozdobie. Widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie.
Pieniędzy z tego nie będzie, nie?
Panno święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie. Ty, co gród zamkowy, Nowogródzki ochraniasz z
No to chyba chleb z pasztetem będziemy jedli, nie?
Nie no, do rapu to się nie nadaje.
jego wiernym ludem.
Dobra, skończmy tą żenadę, co?
Dobra, wyłącz mu ten beat.
Pięknie dziecko do zdrowia powróciłaś cudem.
No już.
Już, już. Nie no, rapera z ciebie nie będzie, Marek.
Puść to.
No ale rapera...
Puść to. Co ty gadasz? Puść to.
Nie, serio, rapera z ciebie nie będzie.
Masz, puszczę mu to, no, masz.
Puść. Litwo, Litwo, ojczyzno Moja. Ty jesteś jak zdrowie! Ile cię trzeba cenić? No tylko się tobie! To ci stracił! No to przester jest. Dziś bierzesz całej twojej osobie! Widzę i op-
Nie, nie będzie z tego rapera.
No nie, no ciężko.
Ale co?
No to jest, Marek, po prostu bardzo słabe.
No nie nadajesz się.
To po cholerę się dogadujemy.
No ale bo myśleliśmy, że...
Ale jak to jest słabe? To jest twoim zdaniem słabe?
No jest słabe.
No to możemy to poprawić, no ale no o co wam chodzi? Co wy uważacie, że ja się nie nadaję?
No ale...
No na rapera na... na...
No na rapera na pewno się nie nadaje.
Jak to? To po co ja tutaj przychodziłem?
No ale myślałem, że poćwiczyłeś trochę od ostatniego czasu.
Przecież ja umiem od zawsze!
No ale coś...
Już rapowałem kiedyś.
No nie ma co się oszukiwać, Marek, no.
I co, wy chcecie mi powiedzieć, że ja nie umiem?
No nie umiesz.
Zobacz, jak to brzmi, no czy...
No to ciągnij się.
Zobacz...
Frajer.
Łańcuch.
Ta, gówno, a nie łańcuch. Jesteście, jesteście nic nie warci, jesteście zwykłymi oszustami. Obiecaliście mi coś, tak?
No dobra, poczekaj, ja postaram się coś wymyślić.
Dogadaliśmy się.
No ale na rapera się nie na...
Była umowa, była umowa, tak?
na...
Umawialiśmy się. A wy co, wydymaliście mnie znowu. Oszuści.
No dobra, coś wymyślę, czekaj.
Słuchaj. Jesteście oszustami, powinniście się wstydzić tego, kim jesteście.
Ja mam... Marek! Ja mam jeden pomysł.
Dobra, czekaj, co... co... Po...
Ja mam jeden pomysł. Słuchaj.
Ja chyba myślimy o tym samym.
Zobacz, co się w Polsce najlepiej sprzedaje.
No najgorsza, najgorszy shit.
Czyli disco polo.
Czyli disco polo, no to jest gówno jak cholera, ale...
A zobacz, żeby robić disco polo, nie trzeba potrafić nawet śpiewać.
No w sumie racja.
Wystarczy mu włączyć autotuna, pomóc mu w tonacji, żeby siedział w tonacji i może nagra jakiś hit disco polo. Ale wiesz, to jest rytmiczne, ludziom wpada w ucho. Może akurat wpadnie innym w ucho i będą tego słuchać.
No to dawaj, robimy z niego gwiazdę disco polo.
No to zróbmy z tego gwiazdę disco polo może. To weź z nim pogadaj.
To ja idę do niego.
To ja znajdę jakiś beat, albo w sumie wiesz co? Ja tu mam organki. To może ja coś wystrugam, a ty idź yy, po niego i, i namów go. I zrobimy z niego naprawdę gwiazdę disco polo.
No dobra.
No, to zaraz się widzimy.
Dobra, idę po Marka. Będzie
Jestem raperem. Wszyscy będą mówili, że ja jestem najlepszym raperem. Nikt nie wierzył we mnie. To ja jestem najlepszym raperem. Nikt nie wierzył we mnie. Nie, nie.
Marek?
Ja, co?
E, słuchaj.
O co ci chodzi? Idź stąd, no.
Ale słuchaj.
Co? Nie mogę sobie w garażu siedzieć? Idź stąd!
Nie, poczekaj.
Idź stąd, jesteś brzydki. Idź.
Poczekaj, mam dla ciebie propozycję.
Idź stąd, powiedziałem.
Ale słuchaj, słuchaj, słuchaj.
Idź stąd. Idź, idź.
Raperem nie zostaniesz, ale, ale...
Idź. Co mam, narzędzia brać na ciebie? Idź.
Słuchaj, raperem nie zostaniesz, ale mogę dla ciebie zrobić...
No i nie zostanę, zobaczysz, że zostanę.
Ale, ale słuchaj.
Będę raperem, nie potrzebuję do tego ciebie.
Ale słuchaj, słuchaj, posłuchaj mnie.
Nie. Co?
Gwiazda disco polo.
Ty chyba chory jesteś. Ja chcę być raperem.
Gwiazdą, dis gwiazdą disco polo możesz być.
Możemy iść nagrać rap, nic innego.
Gwiazda disco polo.
Rap.
Ale disco polo się najlepiej w Polsce sprzedaje. Będziesz mieć większą sławę niż byś rap kręcił.
Nie, rap. Rap.
Disco polo, mówię ci, Marek, no nie masz talentu do rapu.
Mam talent do rapu.
No dobrze, może masz talent do rapu, ale wydaje mi się...
Mam talent do rapu, ale mogę robić disco polo też.
Ale...
Wszystko mogę robić, ale mam talent do rapu.
Ale wyda... No dobrze, wydaje...
Ty się nie znasz.
Wy...
Mogę zrobić disco polo, mogę zaraz ci zrobić hita disco polo.
No to udowodnij mi, że umiesz disco polo zrobić.
No umiem robić disco polo, rap też umiem, ja wszystko umiem.
No to chodź, zrobimy te disco polo.
Wszystko potrafię zrobić, ale rap też umiem. Umiem rap, tak?
No dobra, no dobra, powiedzmy, że umiesz, no.
No umiem, czy nie?
No ale disco polo lepiej ci...
No spytaj się tego Kubańczyka, on ci powie, że umie.
No dobrze, disco polo...
On tylko pewnie przed tobą tak grał.
No dobra. No Dobra, disco polo lepiej ci wyjdzie, chodź, chodź do studia. Mówię ci, disco polo zrobimy.
No, nie wyjdzie lepiej, wyjdzie tak samo jakby rap.
No dobra, no dobra, tak samo wyjdzie, ale lepiej się sprzeda. Rozumiesz?
I co? Ochroniarz? Co?
No co?
Co ty odwaliłeś?
No co odwalił?
Przekonałeś się jednak do mnie, tak?
Przekonałem się, bo mam pomysł na ciebie.
Po prostu ty nie potrafisz robić rapu ze mną, dlatego wymyślacie sobie jakieś disco polo. Jak sobie chcecie. Ja umiem śpiewać do disco polo. Ja umiem rapować, ja umiem wszystko. Także jak chcecie disco polo, spoko, nie ma problemu.
No dobra, no wierzę ci.
Zobacz, mam coś dla ciebie specjalnego.
Ale to jest tylko i wyłącznie twoja wina, bo nie potrafisz się podjąć takiego czegoś tak naprawdę.
Ale posłuchaj... No jak nie potrafię, zaraz będziesz mi dziękował, jak pięknie brzmisz, zaraz jak cię obrobię, weź.
Dobra, yy... ale to słuchaj, znajdź mi beat, tekst, bo ja nie przygotowałem sobie niczego.
No dobrze, no to masz, no ale patrz, no. Zobacz, zobacz co się dzieje. Zobacz. Zobacz, zobacz. Zobacz, a? Widzisz? Od razu łapę za ucho, widzisz?
No, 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 no.
No, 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 a co tekst? No jaki masz problem tekst?
A może ja swój tekst spróbuję pod to?
Ale...
Nie no, te twoje teksty to są badziewne.
Ale to jest y, inwokacja z pana Tadeusza.
Nie, Marek, to nie, nie, nie. Ale to nie, to nieważne. Słuchaj, to ma przekaz, ale to jest disco polo.
Znaczy chodzi o to, żeby właśnie ten tekst disco polo był z przekazem, dlatego inwo...
Ale to właśnie ma nie mieć przekazu, to jest disco polo.
To jest disco polo, czyli tempota, głupota i wszystko to, to, to co możliwe jest.
A. Remiza, golf, wiejskie chłopaki.
Tak, dokładnie. I
No właśnie, no.
Tak, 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 tak.
O to chodzi, nie?
To co, macie tekst?
o to chodzi.
Może ja coś napiszę.
Yy, no właśnie nie, ale coś byśmy napisali może, nie?
Ale...
Po prostu takiego, nie wiem, a może coś...
No dawaj, napisz mi. Ja poczekam sobie.
Yy...
Czy ja mam napisać? Da, ja napiszę.
No.
No a co byś chciał napisać?
Zerżnę wasze piosenki.
Ale jak?
No nie wiem, co ty tam
Ale jakie?
Przecież my robimy rap.
masz. Kamerzysta ma Venoma,
Z
Ale to nie...
Hellboy, Piękna i Bestia.
Venoma nic nie... Ty, pięć promili.
A może z tego, z... No, to jest taki hip-hopolo.
To jest hip-hopolo. To mógłbyś się czegoś...
Dobra, spoko, mogę zerżnąć całe.
Czekaj.
Nie,
Ja, nie, ja...
Albo coś tam od siebie dodam jeszcze.
nie, nie, całe nie.
Ja tam miałem fajny taki rym, yy, coś tam brunetki, blondynki, pamiętasz kamerzysta?
No.
To może od tego byśmy zaczęli.
Pamiętam, no ja pamiętam.
To poczekaj, to może od tego byśmy zaczęli.
No dobra, to napiszcie ten tekst, ja zrobię cięcie.
Yy, dobra, mam dla ciebie tekścik.
Masz?
No, zobacz jaki.
Ty będziesz gwiazdą większą, Marek, ale chyba na wsiach tylko.
Nie, no czemu? Powiem ci, w miastach też słuchają takiej muzyki.
Disco polo?
No, Sławomir zrobił ponad dwieście milionów wyświetleń, no to czemu my nie możemy zrobić tyle wyświetleń? Skoro wpadnie w ucho i ten tekst będzie fajny i melodyczny i będzie można się bawić. By leciało coś takiego, zobacz, coś takiego to. Zobacz. Brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczynki zapraszam do remizy, lubię wieczorne treningi, rozlały się drinki.
Dobra, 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 dawaj.
Tak? Wiesz, wiesz o co chodzi, nie?
Kręcimy, kręcimy.
Znasz ten rytm, nie? <clears throat>
Zajebiste.
No to dawaj, lecisz, Marek.
No to lecimy z tym, co?
Weź mi daj zrobić zdjęcie tego tekstu.
Czego?
Bo jak zapomnę, to wiesz.
Masz, zrób sobie. Takie duże ci wystarczą litery?
Większy może trochę.
Dobra, masz. No to co? Yy, nagrywamy to, tak? Jesteś gotowy?
Tak, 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 dawaj, dawaj.
Dobra. No to wjeżdżaj w beat, Maruś.
Brunetki i blondynki, ja wszystkie was dziewczynki zapraszam do remizy, lubię wieczorne treningi. Rozlały się drinki, Ania ściąga stringi, z backstage'u woła Kasia, mam na szyi ślady szminki. Sztos, sztos, sztos.
No. Wiesz, wiesz ile będzie tego strojenia?
Sztos.
No, będzie strojenia z trzy godziny go, nie?
Zajebiście jest, zajebiście.
Powiem ci tak, Marek, jest średnio w cholerę, ale da się z to ukręcić.
Dobra.
No, powiem ci tak, mogę to dostroić.
Nie jest średnio, jest dobrze. Yy, rób swoje, jeszcze mi napisz zwrotkę, tak?
Rozumiemy się.
A...
No to może jeszcze tylko niech dogra dolny ten wokal, żebym ja po prostu miał nad czym pracować, no.
Okej, ale... Czekaj, większy procent.
No na pewno, Marek, większy procent trochę, no, bo to jest...
A ile dotychczas macie? piętnaście, tak?
No...
szesnaście.
Nie no, Marek, no dwadzieścia, po dwadzieścia.
dwadzieścia.
No i tak będziesz miał, no po dwadzieścia i tak będziesz miał dużo kupę kasy, no.
osiemnaście. No to dla ciebie dwadzieścia, a dla niego piętnaście, bo to ty będziesz e, miksował.
Mm, no dobra, no
No dobra.
No.
to tak możemy się dogadać. No dobra, no to jeszcze ten dolny wokal mi tylko nagraj, tak?
Co mówisz, że już jest, tak?
No powiem ci, siedziałem przy tym sześć godzin, przy samym refrenie, ale powiem ci, że jest sztos, Marek. Naprawdę jest sztos, no posłuchaj tego. Zobacz, co tu się dzieje. Uwaga.
Brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczynki zapraszam do remizy, lubię wieczorne treningi. Rozlały się drinki, a Ania ściąga stringi.
Cały się drinki.
Z backstage'u woła Kasia, mam na szyi ślady szminki.
Ty dobre.
A, widzisz to?
Zajebiste, zajebiście to jest.
Widzisz to?
Piona, piona, piona.
Piona! Dobre, co? Ale ukręcimy hita, nie?
Zajebiście, zajebiście. Robimy to, robimy to.
Czekaj.
Robimy to jak nic.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jeszcze raz. Oba.
Brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczynki zapraszam do remizy, lubię wieczorne treningi. Rozlały się drinki, a Ania ściąga stringi. Z backstage'u woła Kasia, mam na szyi ślady szminki. O!
Kurde, ale buja! Aż nie można przestać tańczyć. Ja cię kręcę, ale...
Co?
Je...
Jeszcze raz?
Jeszcze raz!
Dawaj!
Dawajcie!
Brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczynki zapraszam do remizy, lubię wieczorne treningi.
Blondynki, ja wszystkie was dziewczynki zapraszam do remizy, lubię wieczorne treningi.
Rozlały się drinki, a Ania ściąga stringi.
Ania ściąga stringi.
Z backstage'u woła Kasia, mam na szyi ślady szminki.
Ja!
Zajebiste.
Ale ogień, co?
To co, wypuszczamy cały kawałek?
Zajebiste.
Cały kawałek?
Dobra, tylko napędźmy jeszcze fejmu na tą piosenkę. dwieście pięćdziesiąt koła lajków, czyli dwieście pięćdziesiąt tysięcy łapek w górę i robimy to.
No i będzie, i będzie całość. dwieście pięćdziesiąt tysięcy łapek w górę i robimy cały ten numer, nie?
Muszę mieć te gwarantowane dwieście pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń. Dobra. To co, piszę zwrotkę?
No dobra, no to co? Zabieramy się za pracę dalej, nie?
To co, dwieście pięćdziesiąt tysięcy łapek w górę i jest całość.
Zajebiście, to ja spadam. Dokładnie. To cześć.
No to do później, Marek. Jak napiszę, to cię zawołam, nie?
Ty, z tego może być kasa, ci powiem.
Ty, no z tego to już będą pieniążki, to już się będzie chleb z pasztetem, to będzie kawior, powiem ci chyba nawet.
Trzeba od razu, jak nie masz talentu, disco polo.
Tak, dokładnie, no i tak po prostu trzeba robić, nie? No i zrobimy mu całą płytę, weźmiemy jakieś fity właśnie z gwiazdami disco polo. Jeszcze Marek będzie na Sylwestrze grał gdzieś w telewizji. Jejku.
Brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczynki zapraszam do remizy, lubię wieczorne treningi. Rozlały się drinki, a Ania ściąga stringi. Z backstage'u woła Kasia, mam na szyi ślady szminki.